Pochwalony Jezus Chrystus. Wtorek, kolejny dzień naszego życia, wołamy wyciągając ręce: przyjdź Duchu Święty. Niech nasze życie będzie pełne Ciebie. Przyjdź. Dzisiaj wspominamy świętą Martę, świętą Marię i świętego Łazarza. Trójkę świętego rodzeństwa. I Ewangelia, która jest z tego wspomnienia, kiedy Marta dowiedziała się, że Jezus nadchodzi, wyszła mu na spotkanie. Marta zaś siedziała w domu, czyli nie wyszła z domu. Marta więc rzekła do Jezusa: Panie, gdybyś tu był, mój brat by nie umarł. Mamy w tych kilku słowach wspomnienie Łazarza, który umarł, jest już w grobie. Mamy Martę i mamy Marię. Marta, która wychodzi do Jezusa, Maria, która nie wychodzi do Jezusa, jest jakoś obrażona albo coś, zostaje w domu, to Jezus musi przyjść do niej. Rodzeństwo, rodzeństwo święte, a jednocześnie tak jak nasze rodziny, jak nasze rodzeństwa. Jak ktoś ma rodzeństwo, to wie, że każdy trochę inny, każdy ma swoje zdanie, każdy ciągnie w swoją stronę i rzadko się zdarza, żeby starszy nie dominował nad młodszym, a młodszy niech tam nie bił starszego i potem odwrotnie. I to jest w naszych rodzinach. Trudno powiedzieć, żeby ta rodzina była inna, skoro są zupełnie inni. Każdy z nich ma swoje życie, swój sposób interpretowania i pretensje do siebie, o czym czytamy też w Ewangelii, a jednocześnie są rodzeństwem świętym. I to jest wielka łaska, że możemy doświadczać świętego rodzeństwa. Święci ludzie wychowani w zupełnie różny sposób i razem uwielbiają Boga, chociaż pozostają inni. Popatrz na swoje rodzeństwo. Popatrz, jakie, jaka jest twoja rodzina. Popatrz na swoje dzieci. Najprawdopodobniej świętych tam za bardzo nie widzisz. A jednak Bóg ma swoją drogę. Po swojemu robi, żeby nas poprowadzić w kierunku nieba. Czasem są osoby wyniesione na ołtarze, a czasem jest to nasza ukryta, codzienna świętość. Mamy Benedykta i Scholastykę wyniesionych na ołtarze. W rodzinie Leduchowskich Teresę i Marię. Włodzimierz nie wyniesiony na ołtarze, ale sługa Boży. Mamy w taki sposób świętych, którzy żyli razem, rozwijali się razem. A dwaj bracia, Bazyli Wielki i Grzegorz z Nyssy, i ich święta również siostra Makryna, która była taką, taką duchową nauczycielką swoich braci. I oni razem, trójka rodzeństwa, święta.
Prośmy za ich przykładem, za ich przyczyną o świętość naszych rodzin, świętość rodzeństwa. Może w rodzeństwie z powodu spadków, bo to jest najczęściej, że się coś porozpadało, się pokłóciło o pieniądze i przestaliśmy się odzywać. Jeżeli coś takiego widzimy przez dzisiaj świętych Martę, Marię, Łazarza, przez innych świętych braci, siostry, rodzeństwo, prośmy za nasze rodziny, żebyśmy przywrócili porządek miłości, miłość wzajemną, to, co jest takie trudne, ale w Bogu jest wszystko możliwe. Błogosławię Wam na piękny dzień. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pamiętajmy o uśmiechu. Cokolwiek się dzieje, patrz w górę, uwielbiaj Boga. On jest ze mną, gdziekolwiek jestem. Doświadczaj tego. Poniżej teledysk Mocny w Duchu niech będzie przedłużeniem naszego bycia w obecności Bożej. I zapraszam do modlitwy też litanią do krwi Pana Jezusa. Do zobaczenia.